Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa, jeden, wszystko się zgadza. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w tym wrześniowym odcinku. Myślę, że nie mogłam wymarzyć sobie piękniejszego miejsca do nagrania dzisiejszego odcinka, jak to mobilne studio w Tutzing. Także z tego miejsca mm, będę prowadzić dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek, słuchajcie, wokół tak naprawdę złota, wokół butów tak naprawdę, które dostałam w prezencie od swojego, swojego partnera i które przysporzyły mi, muszę przyznać, sporych dylematów, ponieważ moje pierwsze wrażenie odnośnie tych butów to było takie, no, nie do końca złoto, nie do końca glamour, czy ja się w tym stylu odnajdę, czy ja ogram te buty w ogóle. Ale muszę Wam powiedzieć, że moja kreatywność zaczęła działać i zaczęłam wyciągać z szafy rzeczy, które mam i które okazuje się bardzo dobrze zdały egzamin i bardzo fajnie oprawiły te buty, a może te buty, wyjątkowe buty, zresztą zobaczycie, w wyjątkowy sposób oprawiły te moje stylizacje, więc dziś, słuchajcie, stylizacje oczywiście stricte jesienne, w jesiennym stylu, ale z butami, które myślę, że mogą Was zaciekawić. Będą to kozaczyska Saint Laurent za kolano, z dużą, z dużą em, dawką złota. I w tym odcinku też powiem Wam, e, z jakimi kolorami złoto bardzo fajnie koresponduje. E, myślę, że złoto to jest taki niedoceniany kolor. On bardzo kojarzy nam się często przaśnie. O, jaki piękny piesio. E, I bardzo ma takie konotacje glamour. A ja myślę, że odczaruję troszeczkę ten mit złota i pokażę go w zupełnie innym moim wydaniu. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję również za subskrypcję, za komentarze. Wiecie, że przyczynia się to naprawdę do wzrostu, rozwoju tego kanału. Zresztą powiem Wam, że i tak ponad sześćdziesiąt procent oglądających kanał to osoby, które nie subskrybują, więc te osoby, które nie subskrybują jeszcze, serdecznie zapraszam do wykonania tego kroku. Będziemy bliżej i będziecie dostawać oczywiście powiadomienia o nowych treściach.
Kochani, a dzisiejszy odcinek i dzisiejsze stylizacje w takim dosyć nietypowym anturażu, ale te osoby, które oglądają program, wiedzą, że jesteśmy w trakcie przeprowadzki, więc odcinek szalony, odcinek wśród i na kartonach dosłownie, więc mam nadzieję, że, że ta aura i anturaż nie przeszkodzi Wam jednak w delektowaniu się stylizacjami. A zaczniemy od stylizacji numer jeden. Myślę, że jednej z moich ulubionych i jeszcze czego nie powiedziałam, że według mojego rankingu, gdybym miała oceniać dzisiejsze stylizacje, to powiedziałabym, że jedynka jest zdecydowanie moją ulubioną i ostatnia stylizacja. Jeszcze muszę Wam powiedzieć, że niestety coś tam się wydarzyło i przekręciłam numery stylizacji. Nie będzie ich siedem, będzie ich osiem w dzisiejszym odcinku, także no, odcinek zdecydowanie, słuchajcie, przy aromatycznej kawie bądź herbacie. No i powracamy do jedynki. To jest taka moja jedna z fajniejszych, myślę, stylizacji, takich moich, ponieważ myślę, że stylizacje ponad wszystko powinny odpowiadać na pytanie, kim jestem, co chcę za pomocą swoich ubrań, swojej szafy wyrazić, jak chcę też kreować swój wizerunek, bo przecież wszystko się też do tego sprowadza. Nie tylko ten prywatny, ale również biznesowy, choć dziś skupię się bardziej na tym prywatnym, na tym naszym personalnym, osobistym. Myślę, że jest to fajna, ciekawa podróż właśnie do mm, poszukiwania tego, co jest nam bliskie. I powiem Wam, że przede wszystkim złoto w kompozycji, w duecie z czernią. To jest taki absolutny must have. Wiecie, że nie lubię tego słowa, ale myślę, że bardzo wytrawne, bardzo piękne połączenie. I ja poszukiwałam, słuchajcie, stylizacji, które te kozaki trochę i ten kolor, choć muszę powiedzieć, że ten kolor nie jest kiczowaty, to nie jest takie bardzo, jakby to powiedzieć, no takie, takie nieciekawe złoto, tanie złoto, bo, bo złoto też może mieć taki wymiar, a to jest jednak takie złoto szlachetne. I poszukiwałam tutaj zarówno kolorów, ale też właśnie ubrań, które troszeczkę zrównoważą moc tych kozaków, moc tego koloru. I tutaj absolutnie moja wełniana sukienka Isabel Benenato w czerni, taka wiecie, to może być taki też sweter, w swetrzysko przerysowane, ale tutaj akurat jest to sukienka, absolutnie otulająca, ciepła, jesienna, bardzo cozy, czyli coś, co ja kocham absolutnie. I do tego w takim dość nonszalanckim wydaniu, czyli też Coś, co ja bardzo, bardzo lubię wprowadzać do swoich stylizacji. Jest to dosyć, muszę powiedzieć, casualowe, czyli może być też wieczorowe oczywiście, za pomocą tutaj dodatków. Tutaj dodatki, chociaż tych dodatków to też tutaj bym za dużo nie widziała inaczej. Raczej poszukiwałabym do takich właśnie mocnych, mocnych akcentów wyciszenia, równowagi. Jak wiecie, jestem też fanką czegoś, co nazywamy dysonansem, czymś, co się gryzie. Natomiast tutaj rzeczywiście poszukiwałam wyciszenia. I ta stylizacja, myślę, że jest jedną z moich, z moich ulubionych, ponieważ jak najbardziej oddaje mój charakter i też bardzo fajnie równoważy ten złoty kolor. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat sądzicie. I czy też ym, macie taki apetyt czasami na coś szalonego i w jaki sposób wtedy Wy stylizujecie takie rzeczy? Czy równoważycie, czy po prostu wprowadzacie tutaj fuzję wszystkiego i jest wtedy bardzo maksymalistycznie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. A teraz stylizacja numer dwa. Kochani, stylizacja numer dwa i tutaj wyszłabym po raz kolejny od koloru. Pierwsza stylizacja była w połączeniu z czernią, czyli bardzo mocnym kontrastem w stosunku do złota, a tu pojawia się beż, pojawia się kolor, który jest również kojarzony z czymś, co jest otulające, coś, co jest naturalne, przyjemne, co stwarza taką też bezpieczną aurę, bezpieczne towarzystwo. Coś, co też można w łatwy sposób połączyć z innymi kolorami. Tutaj ten odcień jest też taki fajny, ponieważ on świetnie w zasadzie sprawdza się ze złotem, równocześnie z biżuterią złotą, którą pozwoliłam sobie założyć od Klary Kostrzewskiej, jednej z moich ulubionych polskich projektantek, twórczyń. I to, i, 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 i ta sukienka też wełniana z, z bufami, tworzy harmonijną całość, ona uspokaja. Oczywiście ja tutaj no, muszę przyznać, że z, z, jakby rozbudowuję tę stylizację, dodaję elementy trzecie, czwarte, czyli pojawiają się kapelusze. Tutaj w przypadku tej sukienki postawiłam na skórzany kapelusz, kapelusz rybaka, który jest bardzo modny. Okazuje się, że ja w szafie ten kapelusz mam od lat, ale teraz akurat fajnie wpisuje się w trendy, więc czemu nie? No i oczywiście kolczyki, okulary, to wszystko fajnie zaostrza ten look, ale oczywiście, słuchajcie, ta sukienka mogłaby być w towarzystwie z tymi kozakami sauté.
i też stworzyłaby fajną kompozycję. Oczywiście działoby się tam mniej, ale ja również lubię, jak dzieje się mniej. Tutaj na potrzeby tego odcinka oczywiście pokazuję to w, w takim bardziej mocniejszym wydaniu, wśród kartonów, jak widać. Także też stylizacja, którą rzeczywiście lubię, czyli taka stylizacja zmiękczona, otulająca. Jak widzicie, nie wszystko musi być dosłowne w modzie. Kozaki, które wydawać by się mogło, glam, mogły glamour, nabierają zupełnie innego charakteru. Wszystko zależy od naszego charakteru. Look numer trzy, słuchajcie, stylizacja z sukienką by Malene Birger, jak wiecie, jednej z moich ulubionych skandynawskich obecnie marek, za sprawą zresztą fenomenalnej dyrektor kreatywnej Mai Dixdotter, która wprowadziła niesamowitą harmonię, ale też nowoczesność do, do marki i można śmiało ją zaliczyć do, do Bohemian Chic, czyli coś, co ja bardzo, bardzo lubię. I tu, słuchajcie, total look skórzany, ponieważ sukienka, którą widzicie, to skóra. Skóra i teraz odniosę się do koloru właśnie w takim, hmm, no nietypowym kolorze. Gdybym miała odnieść się do natury, powiedziałabym, że to jest taki gliniany, mokry kolor. A z kolei gdybym miała odnieść się do słodyczy i do koloru, to powiedziałabym, że jest to kolor waniliowy. Dość ryzykowne połączenie, ale stwierdziłam, że chcę spróbować tego połączenia i myślę, że jest bardzo fajnym połączeniem. Nie dość, że skórzany total look, który jest absolutnie mocny, mocnym trendem, to jeszcze nietypowe zestawienie kolorów, które jak widać fajnie się harmonizuje, fajnie do siebie pasuje. Tu oczywiście jeszcze towarzystwo wełnianego kapelusza. Myślę, że będzie to taki mocny punkt moich stylizacji jesiennych, ponieważ ja kocham kapelusze i one mi bardzo, bardzo często towarzyszą jesienią, zimą. Ten jeszcze ze względu na swój detal, czyli wycięte tutaj rondo, powoduje, że jeszcze bardziej go lubię, że jeszcze bardziej się z nim integruję. I myślę, że zdecydowanie jest to look, w którym mogłabym pójść na przykład, no na przykład otworzyć wernisaż w naszej galerii lub też na pewno założę tę sukienkę, słuchajcie, podczas właśnie zbliżającego się Art Weeku w Berlinie. Jak będziecie oglądać ten program, to znaczy, że za kilka dni będę przygotowywać z Żakiem wystawę. Będzie to zupełnie nowa wystawa, nowe obrazy i to jest takie międzynarodowe wydarzenie, które przyciąga fanów sztuki, kolekcjonerów nie tylko z Europy, ale, ale i całego świata, więc myślę, że ta sukienka śmiało, śmiało pojawi się natomiast z innymi butami.
Niemniej jednak tak, to jest sukienka, którą można nosić swobodnie do klapek, na przykład do sandałów, ale też widzicie, za sprawą takich kozaków, mocnych kozaków, ona też może nabrać takiego zupełnie innego klimatu, nieco bardziej koktajlowego i em, modowego. I tą kieckę na pewno, na pewno wykorzystam podczas Art Weeku. Kochani, kolejna stylizacja. No tutaj muszę przyznać, że trochę poszalałam i w tym ferworze pakowania kartonów, słuchajcie, nie mogłam znaleźć swojej koszuli lnianej, takiej bardziej strukturalnej, bardziej takiej mocnej i no, nie tak delikatnej jak jedwab. Tu jednak szybko znalazłam zamiennik i będzie to jedwabna koszula, dość też taka oversize'owa, wydłużona, w połączeniu właśnie z, z marynarką, słuchajcie, którą kupiłam niedawno w Poznaniu. Jest to marynarka przepiękna, jeszcze nowa, z, z nie, nieotworzonymi, nierozprutymi kieszeniami Hugo Bossa, oczywiście męska. Nie wiem, ile zapłaciłam za tą marynarkę, ale powiedzmy, że dwadzieścia złotych. Przepiękna jakość wełny i stwierdziłam, że ona będzie świetnie uzupełniała się z moją szafą. I tu wybaczcie, zamiast tej lnianej, bardziej surowej koszuli pojawiła się jedwabna koszula. Jest to taki look, słuchajcie, wyjściowy. To nie jest taki look, to nie jest taka propozycja, którą ja bym traktowała jako... E, rzeczywiście nie jest to taka codzienna stylizacja. Jest to stylizacja, która jest nieco bardziej przerysowana. Nie wiem, czy do końca czuję jej klimat. Myślę, że tutaj ta, jedw-, ta, ta jedwabna koszula troszkę mi tam, troszkę mi tam przeszkadza. Niemniej jednak coś, co można nazwać stylizacją wieczorową, wyjściem do klubu, w towarzystwie gdzieś tam też innego oświetlenia, nastroju. Myślę, że tak, tak możemy tę stylizację zdecydowanie traktować. I oczywiście pojawia się biel i czerń, dwa klasyczne kolory, które świetnie uzupełniają się ze złotem. Kochani, kolejna stylizacja, nie będzie to żadna rewelacja, ale właśnie myślę, że w tym tkwi cały sekret. Tutaj postawiłam na oversize'owy znowu sweter z mojej kolekcji w takim szaro-stalowym kolorze i znowu szary, stalowy świetnie pasuje do złota. Myślę, że bardzo pięknie równoważy em, ten kolor, ale też jakby pozwala tym kozakom grać, pozwala im zaistnieć jako bohater pierwszego czy bohaterka pierwszego planu. Także ja muszę przyznać, że jestem większą fanką tych swobodnych stylizacji, tych swobodnych propozycji, nieco bardziej takich trochę być może grunge'owych, nie wiem jak je nazwać, ale mający taki troszeczkę charakter em, mm, wchodzący w bohemian style, coś w tym stylu. To bardziej mi odpowiada, niemniej jednak chcę pokazać Wam spektrum możliwości i tego, co mam w szafie. Także wyciągnięte swetrzysko, takie nawet, słuchajcie, przerysowane z męskiej szafy, czy nawet z szafy dziadka, coś, co jest takie nie do końca fancy. Myślę, że to zdecydowanie tutaj wpisze się w klimat tych kozaków. Lubię, lubię tę stylizację. No i nie byłabym sobą, gdybym nie sięgnęła po garnitur i po kolor, który jest rzeczywiście bardzo ciekawym kolorem, bo znowu pokazuję Wam fuset i znowu Wam, Wam pokazuję garnitur w kolorze taupe, który jest no, z jednej strony trudnym kolorem, a z drugiej strony niesamowicie ciekawym. A że ja kocham wyzwania również w modzie, a może zwłaszcza w modzie, to pomyślałam, że ten garnitur Wam pokażę z tymi kozakami. Co prawda musicie mi wybaczyć. I ja jestem na tym punkcie no, trochę uczulona, ponieważ ten garnitur nie jest wyprasowany. No, nie znalazłam parownicy, a, a przede wszystkim nie znalazłam przestrzeni i czasu na to, żeby dopieścić ten gajer. Ale myślę, że on potrzebuje jeszcze takiego, wiecie, przejechania parownicą, żeby był pięknie wyprasowany, żeby ta tkanina jeszcze mocniej pracowała. I tak sobie myślę, czemu nie? Dwurzędówka, nieco bardziej biznesowy klimat, ale oczywiście nie bardzo wchodźmy w biznesowe klimaty, bo jeśli mielibyśmy, miałybyśmy iść sztywnym dress codem, to oczywiście te kozaki są przerysowane, ale znowu w zależności od tego, w jakich zawodach pracujemy. I to jest też troszeczkę nawiązanie do tych neutralnych kolorów, trochę do zieleni, trochę do beży, bo ten kolor, kolor jest taki pomiędzy. Natomiast myślę, że też bardzo fajny look. Czułam się w nim komfortowo i, i myślę, że też jest dość fajną propozycją. Jestem bardzo ciekawa, które Wam do tej pory wpadły w oko i czy wyobrażacie sobie siebie w takich też wariantach. Dajcie koniecznie znać, a teraz przechodzimy szybciutko do kolejnej stylizacji. Kolejna stylizacja, również swetrowa, jak widzicie, kozaki za kolano w ogóle, ale też złoto lubi, um, lubi kontrast i tutaj znowu pojawia się sweter z wizerunkiem pewnej artystki. Zostałam, zostałam zaproszona, znaczy zaproszona, to znowu prezent od mojego partnera, który namówił mnie, żebym koniecznie zostawiła ten sweter. Ja nie byłam go do końca przekonana, ponieważ ja wolę neutralne ubrania, które ja mogę gdzieś tam aranżować, a jednak ten sweter nie daje takich możliwości, on jest już takim głównym punktem, ale z kolei bardzo doceniam rękodzieło, bo jest to jednak bardzo artystyczny sweter, jednej z, również z moich ulubionych włoskich projektantek i no naprawdę No chapeau bas za, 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 za wkład, za pracę, za artyzm, który pojawia się w tym swetrze. Jestem ciekawa, czy domyślicie się, czyj wizerunek widnieje na tym golfie. Ale tutaj też pokazuję ze względu na kolor. Ja nie wiem, czy ten kolor jest tak bardzo widoczny, natomiast jest to głęboki szmaragd, zieleń i to jest też kolor ciekawy, ponieważ słuchajcie, ten kolor pasuje wszystkim typom kolorystycznym. O ile ja jestem stylistką, która no nie do końca czuje te typy kolorystyczne, jest to takie troszeczkę zamykające, upraszczające nas. Niemniej jednak, gdybyśmy mieli iść tym torem, to szmaragdowy kolor, butelkowy, taki troszeczkę nam, nie butelkowy, ale taki, no ja by tak, powiedziałabym szmaragdowy kolor. To jest kolor, który przede wszystkim pięknie nas odmładza, rozświetla i pasuje do wszystkich typów kolorystycznych, nazwijmy to. I tu z golfem kolejna taka nonszalancka, artystyczna dość propozycja. Myślę, że granie długościami swetrów, jeśli chodzi o buty za, za kolano, ale też, ale też złoto, pozwa-, pozwolenie im zaistnieć, to jest, to jest takie clue i to jest kluczowe w ogóle chyba w komponowaniu tych stylizacji. Także jestem ciekawa również, czy zdacie egzamin z wiedzy o muzyce. Przypomnę, może nie przypomnę, ale podpowiem, że jest to artystka muzyczna, wokalistka, więc w komentarzach proszę, jeśli ktoś wpadł na to, kto może być na tym swetrze, to jestem ciekawa, czy, czy zgadniecie. A teraz przechodzimy do ostatniej już stylizacji. Stylizacji, mm, która jest tak, tak, zarówno jak jedynka, czyli przypomnę, długa sukienka wełniana czarna, to tak, ta stylizacja również jest jedną z takich najmocniej, które czuję. E, oprócz jeszcze chyba Malin Birger, muszę przyznać, z tą sukienką też dobrze się czułam, ale jest to połączenie złota z kremem, czyli nie bielem, bielą, taką czystą bielą, ale taką bielą, bielą tak, złamaną bielą, czyli taką śmietaną, śmietaną, kolorem śmietanowym, śmietankowym. No i przyznam szczerze, że ten lniany kostium, czyli spódnica, też taka nonszalancka i do tego marynarka, no świetnie, świetnie się komponują. Czuję się przede wszystkim z tej, w tej stylizacji, że to jest moja stylizacja, że to jest stylizacja, która wyraża, podkreśla mój charakter.
I, i też pięknie równoważy się, równoważy ten złoty kolor, on go troszeczkę wycisza, dlatego też myślę, że jest to jeden z takich moich ulubieńców. I tak jak mówię, to jest właśnie ta magia, magia wprowadzania, wprowadzenia albo harmonii w stylizacji, albo zamierzonej dysharmonii, dysonansów i balansowanie, balansowanie na krawędzi. Także, także osiem stylizacji w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek podobał Wam się. Naszpikowany rzeczywiście stylizacjami jak nigdy, bo osiem stylizacji, już nie pamiętam, kiedy osiem stylizacji, słuchajcie, wprowadziłam i pokazywałam na, na z mody wzięte. Także mam nadzieję, że to był fajny czas, że spędziłyście, spędziliście go również w dobrym, takim jeszcze letnim nastroju. Okazuje się, że od środy temperatura ma znacznie się obniżyć, także ja jeszcze korzystam z tych pięknych widoków. Zaraz Wam pokażę jeszcze, co widzę, kiedy nagrywam, a przede wszystkim, słuchajcie, widzę rybki, takie właśnie mikrorybki, one cały czas tutaj pływają ze mną, kiedy mówię do Was. Ja się troszeczkę na nich dzisiaj, muszę przyznać, skoncentrowałam. Także, moi drodzy, dziękuję Wam jeszcze raz za dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach oczywiście, na jakie tematy macie apetyt, chociaż ja już mam kilka pomysłów na nadchodzący sezon. Mam nadzieję, że będziemy rozwijać się. Ja niedługo również powrócę do tematu książki. Chciałabym też opracować trochę szkoleń dla firm. Także wiecie co, mam nadzieję, że, że ta jesień będzie konstruktywna i szczerze mówiąc czekam na nią, bo, bo to się też wiąże z jakąś taką inną energią, z takim trochę większym chyba skupieniem, wiecie co, na, hmm, na to, co w środku. I ja to też bardzo, bardzo sobie cenię. Także ściskam Was z tego miejsca, przesyłam piękną energię i do usłyszenia. Pa, pa! Kochani, jeszcze szybciutko dodatek do dzisiejszego odcinka, ponieważ nie powiedziałam o tym, o, o jeszcze innych kolorach, które dopełniają się fajnie ze złotem, a które sobie wypisałam. Więc myślę, że jeszcze warto wspomnieć, że kolor złoty fajnie koresponduje ze srebrem. I to być może będzie dla Was niespodzianka. Ja akurat nie znalazłam takiej stylizacji i takiego połączenia w swojej szafie, ale złoto i srebro, one bardzo, bardzo fajnie lubią siebie nawzajem, także próbujcie również złoto mieszać ze srebrem w stylizacjach czy też biżuterii, ale śmiało do tych kolorów. Dodałabym głęboki, wyrafinowany fiolet, czy też oberżynę. Przepiękne, przepiękne kompozycje kolorystyczne możemy uzyskać zresztą zarówno ze srebrem, jak i ze złotem, z tym kolorem. Oczywiście klasyczny, piękny, granatowy kolor. To jest cudo, jeśli połączycie kolor granatowy na przykład ze złotymi czółenkami. Stworzy to fantastyczny, piękny, wyrafinowany, kolorystyczny duet. Co jeszcze? Czerwień. No tak, czerwień jak najbardziej również. Ona może być nieco bardziej krwista, a nieco bardziej wyrafinowana i ta czerwień również fajnie wpisze się w złoto. Ja zapisałam sobie również taki zgaszony, hmm, żółty, waniliowo-bananowy kolor. Też można tworzyć piękne, piękne stylizacje, piękne kompozycje kolorystyczne. Także jeszcze myślę, że tych kolorów można byłoby wymieniać, bo i um, odcienie zieleni wspaniale, wspaniale zintegrują się ze złotem. E, kolor czekoladowy, którego również tutaj nie pokazałam, ale czekolada, hmm, piękna, ciepła, gorzka, wspaniale, wspaniale w zestawieniu ze złotem zgra się. Także taki jeszcze dodatek kolorystyczny. Nie mogłam odmówić sobie, słuchajcie, yy, tego widoku jeszcze na sam koniec. Także mała ściąga. Ja Was jeszcze raz bardzo ciepło pozdrawiam i do zobaczenia w kolejny wtorek.